Dzisiaj, a tak naprawdę przyjechaliśmy na imprezę walentynkową, którą organizuje camping.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze.
Słuchajcie, przyjechaliśmy na camping Brzozy. dwudziesta pierwsza. Późno, zimno, ciasno, ale sporo ludzi.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hej.
Witamy się dzisiaj z wami z Ustronia Morskiego.
Tak. Przyjechaliśmy, ale jechaliśmy po ciemku, więc nic nie nagrywaliśmy.
Przyjechaliśmy wczoraj, było bardzo późno, więc zaczynamy dzisiaj, a tak naprawdę przyjechaliśmy na imprezę walentynkową, którą organizuje camping.
Tak. Przyjechaliśmy wczoraj późno wieczorem, słuchajcie, i tak wieje, że w takiej pogodzie jeszcze nigdy nie byłam na kempingu. Po prostu e, mam czasami wrażenie, w lewo jadę?
Tak.
Mam czasami wrażenie, że ta przyczepa e, chciałaby odfrunąć, nie? Jakbym jej tylko troszkę skrzydełek rozwinęła, to byśmy jechali. W życiu nie byłam w takim wietrze e, w przyczepie.
A wczoraj alerty przychodziły, że będzie nad morzem bardzo mocno wiało w nocy i dzisiaj.
Ale słuchajcie, jest dziesięć i pół stopnia na plusie tu. dziesięć, przepraszam. dziewięć i pół, spada temperatura, oszukuję.
Ale wiatr jest naprawdę...
Nie, ale jest plusowa temperatura, nie jest zimno, tylko że wieje tak, że to jest nie do wiary, nie? Dźwigi obok stoją tam gdzieś za płotem i ja tylko tak patrzę, one się bujają, nie? Ja widzę to, jak to ramię się przesuwa po prostu.
Ale już po południu ma ten wiatr osłabnąć. To dobrze, bo szykuje się na campingu ognisko. Więc mamy nadzieję, że pogoda troszeczkę bardziej nam dopisze na to ognisko. I co?
Na pewno.
Plan był, żeby pojechać dziś na dziko. Ale nagle się okazało, że jest impreza walentynkowa.
Ale z... Nie, bo to dużo znajomych przyjechało i stwierdziliśmy, że na dziko sami sobie możemy jechać zawsze, a tak się spotkać ze znajomymi, posiedzieć, pogadać, po, pośmiać, to jest, będzie miło. sześć stopni, zaktualizuję informację, sześć stopni na plusie. Także...
Przyjechaliśmy tu w cztery przyczepy.
Tak, ale tu nie ma w ogóle y, nawet jednej górki śniegu. W lewo ja jadę teraz?
Tak.
Tu nie ma jednej górki śniegu, tak jak u nas nawet Kuba do mnie mówi: mamo, mamo, a gdzie jest śnieg? Ja mówię,
No tutaj w zachodniopomorskim jest dużo bardziej, dużo cieplej. Więc ten śnieg, który był, to dużo szybciej zginął niż u nas w Trójmieście.
tak.
W Ustroniu pusto.
A tu Lewiatan, mogliśmy do Lewiatana przyjechać.
No.
A w Ustroniu pusto, tylko tubylcy, no ale kto by w taką pogodę szukał? Chociaż pewnie jakbyśmy na plażę poszli, to tam będą panie.
No w tym wietrze to myślę, że no chyba, żeby zobaczyć tylko ten, tu mieliśmy skręcić, jakby co, nie?
Aha, tak, właśnie tak ja jeżdżę, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem.
No. Także musimy gdzieś sobie zawrócić. Tu wjedź na ten plac zawróć.
Dobra.
A nie, zamknięta brama jest. No ale to można.
No i widzicie, to i tak to właśnie jest z Michałem. To jest... Ani ja nie jadę swoim autem. Tu jest jakiś parking, bo...
Dobra, kombinacje alpejskie. Tu jest wolno. Dobra, teraz musimy, słuchajcie, jechać tak, żeby nie przeoczyć, bo wyjechaliśmy na chwilę do sklepu. Bo obawialiśmy się, że nasze, że kiełbaski może nie wystarczyć.
Dobra, tak naprawdę pojechaliśmy do sklepu po ciasto, bo nasz Kuba ma jutro
Piąte urodziny.
piąteczkę. On ma jutro piąteczkę i trzeba jakieś ciasteczko. Co prawda impreza będzie organizowana w przyszłym tygodniu w weekend, bo nasza Julka ma urodziny za półtorej tygodnia tu.
Tak.
Więc my zawsze organizujemy im takie domowe urodziny wspólnie.
Razem wspólne. A że nasza Julka ma tego samego dnia co Ani tata, czyli dziadek, więc ma trzy, trzy w jednym.
To mamy trzy imprezy. Trzy torty. Tak. Więc y, impreza główna odbędzie się za tydzień, ale jutro faktycznie ma piąte urodziny. I ja y, nie spałabym spokojnie, gdybym kupiłam baloniki, kupiłam mały prezencik, kupiłam świeczuszki, kupiliśmy ciasteczko. Tu wjeżdżamy?
Tak.
Także jutro będziemy świętować urodzinki na kempingu, w przyczepce, w Kubusie ukochanym zresztą. Ukochanej, przepraszam.
Tak, a Kubuś dzisiaj jak troszeczkę przestało, trochę słabiej wieje, to dopadł tyrolkę i, i tyle go widzieli.
Nie, od, nie odpuszcza chłopak.
Dobra, odwrócę was teraz, pokażemy wam, jak stoimy. Bo jak już wysiądę, no to wiatr nie pozwoli nam czegokolwiek nagrać.
Nie, no. Chociaż i tak mam wrażenie, że osłabło. Gdzie te nasze dzieciaczki?
Wjedź może tu na tą parcelę, tu z boku na ten, na ten, ten.
Tu tak...
Tu.
O, tu.
Dobra, i zaraz wam jeszcze pokażę, jak stoimy. Dobra, się wykaraskam. O! I zobaczcie, tak sobie oto stoimy.
Już tak balony nadmucham, jakieś mam, kupiłam, świeczuszkę mam. To najważniejsze. Prezencik mały.
Czyli tutaj jest nasza przyczepa, to jest jednych znajomych, drugich. I na końcu Sebastian stoi, którego już znacie też z naszych odcinków. Słuchajcie, tak o, stoimy, to już wam pokazywałem. I teraz idziemy na świetlicę, na imprezę. Wszyscy już się zbierają i spotykamy się na świetlicy. E, a sześciopaka wziąłeś?
Nie. A to ja? A gdzie oni siedzą?
E, no tam są dwie osoby na świetlicy, reszta jest w przyczepie, to zaraz ich zgarniemy.
No to idę, co, po sześciu pakę?
No.
Mama, co ty robisz? Bo nie weszłem tu butach tak.
Michał, a gdzie wam Artur?
Piwko, no, no. Piwko, piwka.
Julcia? Bo tata cię mocno kocha. Ona jak cię robi, to kocham cię.
I wywietrzyłem jej buty.
Stawił buty na zimno.
Chodźcie, na świetlicę
Pukaj.
A chleb dałeś?
idziemy.
Tak.
Dobry wieczór.
Chodź, chodź, chodź.
Wymoczyliście się?
No.
Jezus, jak wam zazdroszczę. Ale chodźcie!
No idziemy zaraz, chodź, chodź.
Ale bo to, to...
Nie, no my właśnie idziemy.
Aha.
Ja mo, ja mo... Jezus, myślałam, że ktoś...
To, no, no chodźcie.
Dżemie, dżemie, dżemie sobie.
Czekajcie wcześniej.
Nie, nie wciskajmy się, idźmy tam.
To poczekaj, czekamy, bo daliśmy Wioli piętnaście minut, patrzymy na zegarek.
To jest ten mąż ohydny, który dał żonie piętnaście minut.
O! <laughs> Się przyczaił na mnie.
I żeby nie było.
Przyjdziemy po nią.
Idziemy na świetlicę, bo tutaj dzisiaj cała impreza. D J się przygotowuje. Tu już pierwsi, pierwsi goście czekają i zaraz się zacznie.
Teraz czas na zabawę. I jeszcze się na pewno odezwiemy.
Jeszcze jest co nagrać.
Póki jeszcze jest, ale jak już będzie muzyka, to niestety nie możemy nagrywać.
Sto lat,
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
nam. Stań.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, niech nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Niech żyje nam.
nam. A kto?
Kubuś, hurra!
Kubuś, klub do urodzinki, brawo, odmuchaj. Marzenie pomyśl. Pomyśl, zamknij oczy, pomyśl życzenie. Pomyśl, co byś chciał, żeby się spełniło. Już?
Tak.
To teraz ładnie zdmuchuj świeczuszkę, leciutko. Brawo!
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 Buziaczek.
Buziatek. Dużo zdrówka, synku, wszystkiego najlepszego. Żeby cię wszystkie marzenia spełniły.
Wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Patrz, baloniki masz.
Balonik.
No.
Co to jest?
Urodzinowe baloniki.
Narzędzia.
Narzędzia ty dostałeś?
Do przyczepy, może to będą narzędzia potrzebne, co?
I śrubki chyba tacie będziesz pożyczał, co?
A to?
Ale...
Wiolka wypisze skierowanie.
Nie, bo tu chodzi o to, Wiola, że taką teraz ci do sypialni włożę i zobacz, robię kamerka.
Kuba, śpiewamy. Sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Kuba, brawo.
Brawo. Życzenie. Zamykaj oczy, myśl życzenie, nie mów głośno.
Tylko nie mów głośno.
Czemu on ma dwa życzenia w ciągu dnia?
No, pomyślałeś?
To nie licytacja.
Aha, dobrze. No i teraz musisz zdmuchnąć świeczkę, żeby się spełniło, tylko lekko.
Tylko takie życzenie, żeby tata ogarnął, nie?
Brawo, brawo.
Dobra. Dziękujemy teraz panu.
Teraz proszę, kilka słów o imprezie walentynkowej.
Bardzo fajnie, polecam.
Ja, mnie tam nie było.
Ja nie wiem, ja przespałam dwa dni.
Hmm. I to, i to tyle.
Ulia!
Nie, niewiele do powiedzenia ludzie mają.
Ty no co? O, zdjęcie zrobimy! Ja pierdzielę.
Bardzo.
Michał, wstawaj do zdjęcia. Kuba, chodź!
No chodź!
Urodzinowe! Chodź! Szybko!
Dawaj, czekaj!
Ania, gdzie idziemy?
A, jedzonko.
Do
Do ustronianki.
Od dziewięćdziesiątego szóstego roku
Ustronianki. Zarezerwowaliśmy sobie miejsce, bo słuchajcie, w Ustroniu Morskim są dwie czy trzy knajpy czynne i wszystkie są pełne. Więc trzeba rezerwować.
Także lecimy.
I kończymy nasz weekend pod brzozami. Było bardzo miło, bardzo fajne towarzystwo. Może odwrócę. O, tak staliśmy. Wszyscy się pakujemy. Imprezka udana. Pogoda średnio najeża, wietrzna. Jeszcze tak nie wiało. Tato, gotowi?
Czas się zwijać, już prawie gotowi. I pojedziemy chyba wszyscy razem. Ja muszę jeszcze to...
Tak? Tak myślę, fajnie będzie.
Czy jeszcze do przyczepy będziesz wchodziła?
Tak, idę zobaczyć, czy jest wszystko w porządku.
Ja tylko przednie łapy na razie zdejmę.
Dobrze. Uwaga, wchodzimy. Ciut ogarnięta. Ale tu dzisiaj było dwanaście osób, słuchajcie. Nie, dwanaście. dwanaście oszukuję, ale trochę nas było. Porządek jest. Baloniki na piąte urodzinki Pimpulka naszego. O, ale się ucieszył. Łuzio. O, misia trzeba zabrać. No dobra. Ogarnięte szafki sprawdzone. Czas w drogę. Proszę.
Ona nie może być na dworzu.
Jak y, odkręcać wkrętarką łapy?
Jak się rozładuje bateria.
Jak się rozładuje bateria? Można, można.
Wszystko można.
Tego jeszcze nie grali, tata, co?
No ale ostatnio ona mi coś takiego, bo ja ją zostawiłem w bakiście na dworzu i ona coś takiego samego zrobiła kiedyś, jak ją zostawiłem na dworzu zimą.
Pierwszy raz. No bo ona zawsze się tarzała pod nogami w przyczepie, a ja się zbuntowałam w końcu. No i co, ale można.
Dobra, czy mamy wszystko zabezpieczone w łazience?
Nie wiem, jeszcze muszę iść zobaczyć. Hej.
Ejo. I kończymy nasz walentynkowy weekend w Ustroniu Morskim. Także słuchajcie, wracamy, już jest dosyć późno. Wracamy w cztery przyczepy. I co? No nie, zagry- nie nagrywaliśmy zbyt wiele, no bo była impreza. Muzyka grała tak głośno, że <laughs> nawet nie szłoby nic pogadać. I, i było cholernie ciemno, więc niewiele byście widzieli, ale wczoraj była taka e, dyskoteka, można by powiedzieć, plus ognisko, kiełbaski e, i tak dalej. No i tam się też bawiliśmy do wieczora wszyscy. E, trochę ludzi też przyjechało, myślę, że jakieś tam, nie wiem, dziesięć, dwanaście, czternaście załóg było. Ogólnie, więc trochę ludzi było, fajna zabawa, bardzo fajnie, nie? Podobało nam się.
Ba, tak, bardzo fajnie było.
Także słuchajcie, no jest niewiele tego materiału na ten odcinek, no ale tylko tyle się udało nakręcić.
Zresztą byliśmy już pod brzozami i pokazywaliśmy ten camping. Nic nowego tam się nie pojawiło.
Znaczy w ogóle nawet nie mieliśmy w planie, żeby go pokazywać kolejny raz, bo on już jest na naszym kanale.
Tak. No ale było ekstra. Bardzo fajni ludzie, bardzo fajna zabawa.
Towarzystwo mega. Także pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, dziękujemy za wspólną zabawę.
I dziękujemy Wam również za wszystkie subskrypcje, komentarze, które dochodzą. Bardzo się z tego cieszymy.
Bardzo, naprawdę. To jest bardzo miłe.
Oczywiście zachęcamy do dalszego subskrybowania i pisania komentarzy.
Dobra, to dziękujemy Wam bardzo. Pozdrawiamy serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa.
Do zobaczenia, pa.
Pa.